Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj rozmawiam z panem Sebastianem Trzaską. Dzień dobry, Sebastianie.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie, Jacku. Dziękuję za zaproszenie.
Przed nami konferencja i zaproszenie na nią. Powiedz mi, czym się zajmujesz na co dzień?
Przede wszystkim powiem Ci, co uwielbiam i co kocham w swojej pracy. Uwielbiam pracę z ludźmi, psychologię motywacji, przywództwa, zarządzanie strategiczne i myślę, że cała moja praca jest w tych obszarach od konsultingu, menedżerki, no i oczywiście szkoleń. To i dlatego się, myślę, spotykamy na konferencji w zakresie przywództwa.
Jesteś dosyć uniwersalnym konsultantem, bo i trenerem, i czasem coachem. Powiedz mi, kto to jest dobry konsultant?
Właśnie konsultant to coś innego, myślę, Jacek, niż trener czy coach, dlatego że rolą konsultanta przede wszystkim jest wiedzieć. O ile trener może inspirować, może motywować, jest wiele szkoleń, które na tym polegają, żeby zmotywować, nauczyć komunikacji, natomiast konsultant zdecydowanie musi mieć wiedzę. Mnie kiedyś bardzo przypadło takie porównanie do gustu, gdzie konsultanta porównano do pszczoły, wiesz, który lata z kwiatka na kwiatek, z firmy do firmy, ale ucząc się. Ucząc się, nabywając doświadczeń i te doświadczenia potem też sprzedając, prawda, bo wiele jest projektów, w których ja otrzymywałem i dokumenty, i informacje z firm, które też mnie inspirowało do pewnych działań, do pewnych ulepszeń, do możliwości pomocy tej firmie. Także myślę, że konsultant to duże doświadczenie, ale też ogromna pokora do siebie, no i wiedza, przede wszystkim wiedza, Jacek, bo bez tego klient kupi u ciebie szkolenie, natomiast consulting, ceny za consulting to przede wszystkim kupujesz się wiedzę.
Mhm. Czego potrzebują dzisiaj przedsiębiorcy, przedsiębiorstwa, organizacje w dobie zmian, w dobie ich wyzwań?
Czego potrzebują? To zależy od firmy, Jacek, wiesz, bo ja mam projekt, może inaczej, no jestem konsultantem, który zajmuje się obszarem strategii motywacji, więc jakby w moim życiu zawodowym jest bardzo dużo projektów dotyczących analiz finansowych, analiz strategicznych, planów, budowy systemów KPI-ów, systemów motywacyjnych, zarządzania personalnego. Pracuję też jako interim. Natomiast wiem, że moi koledzy też wykonują szereg biznesplanów, prawda, wykonują planów, projektów miękkich w zakresie sukcesji, czy wykonują projekty w zakresie budowania zaangażowania, czy kultury organizacyjnej. To myślę, że zależy. Konsultanci dzisiaj są w różnych dziedzinach.
Czasem zauważam, że firma firmie niepodobna i menadżerowie inaczej jest w małych, średnich, inaczej w dużych organizacjach. A jak ty to oceniasz? Jest różnica między menadżerami, między właścicielami, kierownikami, dyrektorami?
Jest, zdecydowanie jest, dlatego że początek mojej pracy zawodowej to jest rok, a nieważne który, ale jeszcze przed latami 90, latami 2000, no tak serio 97 rok zaczynałem, więc wtedy trudno było mówić o jakimkolwiek przywództwie, wiesz, raczej mówiliśmy o dobrym zarządzaniu, a raczej kierowaniu. Uczyliśmy się tego, że jest planowanie, organizacja i tak dalej. Cała ta psychologia, bym powiedział, menedżerska dopiero gdzieś raczkowała, a książki o Blanchardzie to chyba tego jeszcze też nikt nie słyszał. No, na dzień dzisiejszy jest bardzo wiele firm, gdzie mamy firmy duże, korporacyjne i jakby ten poziom świadomości jest bardzo duży i są wewnętrzni trenerzy, są świetne działy HR. No i mamy obszar, bym powiedział, tego prywatnego biznesu, firm właścicielskich, gdzie często nie ma HR-u, często jest tylko dział kadr i jakby to wykształcenie, przygotowanie menedżerskie też jest inne. Oni są świetni w zakresie merytorycznym, natomiast zdolności przywódcze, kierownicze, bym powiedział miękkie, które są, no jest ogromny obszar do pracy w tym zakresie.
Właśnie spotykam się czasem z firmami dużymi, szczególnie organizacjami, którzy mówią, a to model Blancharda to ja znam już od 30 lat, od samego początku, kiedy tylko pojawił się na rynku. Spotkałem też menadżera ostatnio, który mówił, tak, tak, wiem, jak byłem w Stanach Zjednoczonych, to było na porządku dziennym, aczkolwiek w jego firmie w Polsce już na porządku dziennym tego nie było. A spotykałem firmy, w których pracowałem nawet, gdzie metody, jakby, które znajdujemy w Blanchardzie czy we wszystkich innych modelach, strategiach zarządzania, czy zwinnych, czy szczupłych i tak dalej, choćby w Scrumie, to bardzo intuicyjnie ci menadżerowie, właściciele jakby wykonywali, wypełniali. Spotykałem takich, którzy codziennie poświęcali tą przysłowiową minutę na spotkanie, na rozmowę z pracownikami, a w dużych firmach z kluczowymi pracownikami, którzy no, według przysłowia pańskie oko konia tuczy, albo jaki pan, taki kram, dbali, doglądali swojego interesu. No i spotykałem firmy właśnie, w których pracowali bardzo wykształceni menadżerowie, w których nie spotykałem tych prostych, dobrych praktyk. Jak uważasz, to dobre, proste praktyki? Takie intuicyjne czy takie podręcznikowe? Która droga lepsza, ścieżka?
Blanchard jest, myślę, że tą książką, która dla mnie jest największym sentymentem, Jacek. Myślę, że chyba dla ciebie też, bo przyznam się szczerze, że jak w Polsce pojawił się jednominutowy menedżer, prawda, Kennetha Blancharda, moja przygoda zaczęła się na dworcu głównym w Warszawie, centralnym tak naprawdę dworcu w Warszawie, gdzie jadąc do domu, do Krakowa, mówię, a kupię sobie jakąś książkę na podróż, nie? I wtedy kupiłem jednominutowy menedżer spotyka małpę. No powiem tak, olśnienie. Wykupiłem następnie wszystkie pozycje, jakie tylko były Blancharda, Coveya i wszystkich innych w tej dziedzinie. Wiem, że jesteś ogromnym pasjonatem. Tak, zgadzam się. Rzeczywiście jest to przywództwo sytuacyjne. Czasami mamy wrodzone talenty, osoby, które doskonale wyczuwają emocje, klimat grupy, mało tego, potrafią intuicyjnie zarządzać, ale to jest talent, ewidentny talent, tego trzeba mieć predyspozycję. Ale fajną rzeczą jest to, że można się tego też nauczyć, bo absolutnie można się tego nauczyć i rola trenera, myślę, że raczej nie do mnie pytanie, tylko Jacek, ty powiedz o tym, jak trener na przykład pracuje, bo to też jest ciekawa rzecz. Na pewno na swoich szkoleniach masz doświadczonych menedżerów. Może masz jakieś perełki, które są super talentami w zakresie przywództwa. Może są tacy, co na siłę się chcą tego nauczyć. No to chyba byłoby ciekawe, powiedz coś więcej.
Jeżeli chcą się nauczyć i mówią o tym, to chyba 100 na 100 rzeczywiście tak jest i tacy są najlepsi. To są cudowni, wspaniali uczestnicy szkoleń, warsztatów, bo przychodzą rzeczywiście z zainteresowaniem i z chęcią poznania czegoś przydatnego dla siebie. Nie tyle nowego czy starego, to ma być przydatne, to ma być coś, co on natychmiast wykorzysta. Tego w samej chwili.
I to jest proste, Jacek, zgodzisz się z tym, że Blanchard jest bardzo prosty, bardzo fajnie w prosty sposób jednoznacznie podaje pewne rozwiązania. To chyba, tak przynajmniej ja to postrzegam.
Tak. Bardzo często mówi się, że już prościej się nie da.
Tak.
Myślę, że dużo jest w tym racji, aczkolwiek szczególnie fani całego Lean management i w ogóle wszystkich leanowych narzędzi tutaj szybko by podnieśli wotum i powiedzieli, no nie, no przecież tam są narzędzia takie choćby, nie wiem, TWI, jakieś tam 5S, wszystkie kaizeny i tak dalej i wiele, wiele, wiele innych narzędzi. Przecież to też są mega proste, niesamowicie proste rzeczy i do nauczenia od tak w jeden dzień, w jedną chwilę. Tak, to jest ten plus. Proste narzędzia, czytelne i mają jedną rzecz. Ludzie, pracownicy i menadżerowie. Zawsze się śmieję, że te narzędzia są po to, żeby być lepszym menadżerem, albo żeby to dla menadżerów wersja, a dla pracowników, jeżeli są tacy na szkoleniu, to mówię, to te narzędzia są po to, żeby wychować sobie dobrego szefa.
Kiedy masz talent na przykład w grupie?
<laughs>
Na przykład zdarzyło ci się tak, że Miałeś w grupie osobę, która przyszła uczyć się na przykład przywództwa, nie? Ale wiedziałeś o tym, że to w zasadzie ty możesz się od niego uczyć. Mnie się takie osoby zdarzały i przyznam się szczerze, że to takie ciekawe doświadczenia. A u ciebie jak to wyglądało?
Dokładnie tak. Wiesz, moje osobiste takie wrażenie jest takie, że jeżeli przychodzą z taką deklarowaną chęcią, żeby poznać jakieś twarde narzędzia, jak tu tym kijem machać, nawet bez marchewki i tak dalej, to potem się okazuje, że tak naprawdę potrzebują bardzo miękkich narzędzi. A jak mówią, że no tutaj sobie świetnie radzą z relacjami, jest fajna atmosfera i tak dalej, i tak dalej. I na opak, wszystko opak. Chcą czegoś twardego, a tak naprawdę kształtują, trenują miękkie. Chcą czegoś miękkiego, a potrzebują, i tu właśnie bardziej twoja rola, tak, czy twój styl, bardziej czegoś twardego i tak dalej. Więc to mnie zadziwia. To do tej pory nie jest rozszyfrowany mechanizm dla mnie. Taki przeciwstawny.
Jest fascynujące przywództwo, to widzisz, to są szkolenia z przywództwa, to jest jedna rzecz, natomiast ja tego przywództwa zawsze w życiu bardzo chciałem doświadczyć, dlatego praca konsultanta była trochę mało i chciałem też poznać to, prowadząc własną firmę, mając własnych pracowników, a także dla klientów pracując jako menedżer, a przede wszystkim obserwując ludzi, to co prywatnie rozmawialiśmy, którzy nie mają żadnej szkoły, żadnego wykształcenia, prawda? Nawet nie byli na szkoleniach w zakresie przywództwa, potrafią w bardzo efektywny sposób wokół idei łączyć ludzi, doceniać tych ludzi. Mało tego, ci ludzie są skłonni w każdej sytuacji, zwłaszcza koronawirus to pokazał w tym momencie, jak potrafią poprowadzić właśnie to przewodzenie, czyli idą za nimi. Myślę, że doskonale to widać na różnych grupach nieformalnych czy stowarzyszeniach, prawda, gdzie super idea potrafi pociągnąć wszystkich, prawda? Natomiast czasami jest tak, że mamy doświadczonego menedżera, który zarządza cegła do cegły. KPI może i są, ale przywództwa nie ma.
No i powiem Ci, że ci prawdziwi przywódcy, tacy bardzo często intuicyjni, ale też tacy, którzy mają za sobą różne MBA i tak dalej, różne uniwersytety, ci najlepsi są jakby zintegrowani w pełni do końca. Oni mają to autentyczny flow swoje, tak?
Dokładnie tak, się zgadzam.
Mają pasję, mają radość, czerpią energię z tego. Po prostu widać w ich oczach, że gdzieś tam o tej przysłowiowej 15 to oni chcieliby jeszcze pewnie zostać i dokończyć jakiś projekt. Całym sercem są. Ale muszę powiedzieć też i jedną rzecz. Doskonale równoważą to ci najlepsi. Czyli potrafią dać siebie na 100 albo 1000% w firmie, w organizacji i na 100, 1000% w sferze osobistej, prywatnej. To są ludzie, którzy chodzą na tenisa, jeżdżą na rowerach, biegają i tak dalej. Są w pełni aktywni i gdzieś poza firmą, mają jakieś hobby i cudowne, wspaniałe rodziny. Poznałem kilku, to naprawdę fajnie poukładani ludzie. I jak poznajemy nawet ciągle jakieś nowe metody i tak dalej, i fajnie, niesamowitą rzeczą jest odkrywanie tego, po raz jakby wtóry takie déjà vu, mam jakąś nową książkę, jakieś nowe szkolenie, nową konferencję, gdzie jestem, słucham o jakichś metodach i nagle sobie przypominam, wow, przecież ten mój już znajomy, czasem przyjaciel, przecież właśnie on tak robi. Albo w tej organizacji właśnie tak postępują. O, jak fajnie, to im powiem, że to się tak nazywa. A potem nic nie mówię, tylko wzmacniam, przytakuję i tak dalej.
Cudowna rzecz. Udało mi się naszego prowadzącego wciągnąć w wywiad, co myślę, że jest doskonałą rzeczą. Będzie się działo. Opuszczenie tej konferencji byłoby, myślę, że co najmniej błędem, Jacek, prawda? Natomiast serdecznie, serdecznie Was zapraszamy, bo jakby informacje na temat przywództwa, jak ono wygląda od strony trenera, prawda, jak ono wygląda od strony psychologii, coacha, ale także też konsultingu, bo przyznam się szczerze, że w konsultingu wiele projektów, czy jest to strategia, Jacek, czy to są analizy strategiczne, no cóż, to się da policzyć, natomiast potem zawsze pojawia się czynnik ludzki. No ktoś to musi wykonać. No
Cały czas jest ten czynnik ludzki.
więc zdecydowanie to przywództwo to nie tylko szkolenia, to nie tylko takie, bym powiedział, miło, że ktoś powie, a ja mam zdolności lidera, przywódcy, czy sobie w jakichś badaniach, prawda, stwierdzę moje predyspozycje, tylko jest to naprawdę trudna szkoła, tego trzeba się uczyć i daje to super efekty.
Jedna z największych firm motoryzacyjnych na rynku, Toyota, ma swoją taką legendę, zresztą w wielu podręcznikach opisaną, jak zapytano twórcę, właściciela Toyoty, co jest dla niego najważniejsze, no, mając na uwadze te przede wszystkim finansowe sukcesy. Powiedział, ludzie. To ludzie tworzą te projekty, to ludzie tworzą te firmy, to ludzie budują ten sukces.
Zdecydowanie tak. Jeszcze we wszystkich modelach, jak się przyjrzymy, kiedyś na różnych konferencjach starałem się też słuchać, ale też i jakby pokazać pewne rzeczy, że systemy, wskaźniki i tak dalej, to jest jedno, trzeba do czegoś dążyć. No niemniej jednak lider, dobry lider i mamy tutaj mnóstwo różnych gadżetów szkoleniowych, prawda, kto stoi na czele grupy, to jest około 30-40% wyższa efektywność grupy niż słaby lider, który nie do końca wie, jak sobie tą grupę po prostu zaangażować.
No i wiemy, że dzisiaj na rynku zasoby tak zwane, też i ludzkie, są bardzo wyrównane. Jest pełny dostęp do kadry wysoce wyspecjalizowanej, więc organizacje, firmy wygrywają no, tak jak konie na wyścigach konnych, tak? O pół łba czasem.
o grubość lejców, tak można powiedzieć, a nie o długość konia. Więc te drobne, wydawałoby się nic nieznaczące różnice, na przykład w prowadzeniu zespołów, w zarządzaniu personelem, są dzisiaj bardzo często decydujące.
Ja ci, Jacek, jeszcze jedną rzecz muszę zapytać, wiesz, bo masz bardzo intrygujący temat na konferencję, bo jest Blanchard i spółka. Co do Blancharda to ja rozumiem, prawda? Ale co to jest ta spółka?
No właśnie, czyli jak to zrobić? <laughs> Czyli jak to zrobić, żeby w prosty sposób osiągać sukcesy i swoje, i swojej organizacji, i swoich ludzi, tak? Czyli jak wspierać swoich ludzi. Czyli to takie, wiesz, parafrazując, nie pytaj, co organizacja może dać tobie, lecz zapytaj siebie, co ty możesz dać organizacji, aby ona osiągnęła sukces.
Ja myślę, że jest lepsze pytanie, jaką organizację wybrać, żeby się samorealizować?
A tak, i to będzie twój obszar, twój temat. Czerwone, tak, to było czerń, czerwień, błękit, a może turkus, HR 4.0. Na konferencji również i o technologiach w HR-ze, też i zdefiniujemy sobie rewolucję 4.0, co to jest, na jakim etapie rozwoju cywilizacji, <laughs> biznesu, rynku znajdujemy się. No i wiele, wiele narzędzi, które pomagają znaleźć i odnieść sukces w tym. 22 czerwca, poniedziałek od 9 do 17, konferencja Stowarzyszenia Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrik z Krakowa,
Jak mówił Jurek Owsiak, będzie się działo.
na którą serdecznie zapraszamy, a webinar Sebastiana Trzaski o godzinie 11.
Serdecznie Was zapraszam.
Znajdźcie nas na Facebooku, Instagramie, LinkedInie, stronie www.matrik.pl. Pobierzcie darmowego Zooma i zarejestrujcie się w systemie Compedit. Czekamy na Was, serdecznie zapraszamy. Dziękuję Ci, Sebastianie, za rozmowę.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.